No, to się doigrał złamany, patrzcie. Widzisz, Łukaszku? Jest jeszcze boska sprawiedliwość na tym świecie.
Jerzy, a ty skąd wiedziałeś, że go zamknął?
Na komisariacie podsłuchałem przez przypadek, jak gadają.
No. To idziemy.
Idziemy. Teraz proboszczowi rura zmięknie.
Niech tylko spróbuje powiedzieć do mnie chłopcze.
Wracać tu! Poszaleliście? Chcecie iść i zacząć mu podskakiwać? Jerzy to jeszcze stary i głupi, ale ty, Łukaszku, ty mnie rozczarowujesz. Te lata w Rzymie cię nie nauczyły, jak się robi politykę? Na samym początku musicie dać mu odczuć, że to on rządzi. Nawet jak będzie do ciebie mówił chłopcze, zrozumiano? Wasza wizyta jest wynikiem troski o dobro Kościoła. Niczego nie oczekujecie, żadnych warunków. Inaczej ten stary wyga natychmiast się połapie. Opiszcie sytuację i czekajcie. On sam podejmie decyzję.